Także dzisiaj, także dzisiaj trafiliśmy na super teren. Także musimy tam zakopać. No dobra. Także dzisiaj nie mogę dotykać koloru różowego. Tak się składa, że muszę szybko rozkopać i tutaj znajdę diamenty. Tutaj jeszcze zakopię. Szybko kopiemy, kopiemy. Szybko kopiemy. Kopiemy dalej. Dobra. Co tutaj trafić, żeby nie dotknąć różowego? Tak się składa, że moim głównym celem jest oczywiście znalezienie diamentów. Musimy jeszcze tutaj to kopać. I, i dostałem kwotę pięćdziesiąt złotych. Muszę szybko odkopać. Znajdę tutaj swoją drogę i szybko znajdę i, posz- i znajdę dom. Kopiemy dalej. O, jest już tak ciemno. Właśnie nie wiem, gdzie ja się zgubiłem. <clears throat> Co tu jest grane? Muszę szybko... O nie! Tutaj się różowy sypuje. Pomocy. Ale ja nie mogę go dotykać. Dobra, szybko, okej. Idę tutaj. Tak się składa, że nie!